Siemanko, z tej strony themati03pl. Witam was w piątym odcinku Zagrajmy w Gary. What the fuck? I tak czy siak. Cześć, z tej strony themati03pl. Witam was w piątym odcinku Zagrajmy w Garry's Mod. Dawno już odcinka nie było, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Czym się dzisiaj zajmiemy? Zajmiemy się Garry's Craftem. Garry's Craft to jest modyfikacja do tej gry, bo do Garry's Moda to są tylko w sumie modyfikacje, nie? Coś addony. Nie wiem, jak to się wymawia, ale to są addony jakoś tak. Przy mojej wersji Garry's Moda będzie wam coś takiego. Wszystko będziecie mieli coś takiego, coś takiego. To klikacie root i Garry's Craft. No i tutaj macie różne te. Na przykład Hard 3 mamy ludzika z Minecrafta. Jak ktoś nie wie, jak zrobić ten, żeby nie było widać promieni, to musicie to odznaczyć. I nie ma tego. No. Oczywiście można to na ładniejszych mapach robić. Fajne rozmowy na przykład. Typu coś takiego. Typu coś takiego mamy postać. Frezujemy ją. Dajemy sobie drugą postać, z którą niby będzie się kłócić. Powiedzmy, oczywiście. Powiedzmy, ustawiamy tutaj kamerę, ja nie będę ustawiał, bo chcę sobie ułatwić, wam po prostu pokazać. W tym momencie to jest kamera, włączam frapsa. Wow, dawaj moje chipsy, ha, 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 ha. Wyłączam frapsa, frezuję. Na przykład tutaj teraz coś takiego. Ha. Nigdy, ła, ha, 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 ha. Wa, ha, ha, ha. Wyłączam frapsa, frezuję. Boże, jaka ręka. No. I tak to mniej więcej by wyglądało. Nie wiem, może zrobimy dzisiaj na przykład, o, wyścig samochodowy. Powiedzmy Volvo kontra... Nie. Volvo versus policja.
Dobra. Więc co najpierw robimy? Żeby zrobić coś takiego. Garry's Mod. Tutaj. I ustawiamy, co chcemy. No może plasma. Throttle presence. No i dobra. Na maksa i tak gdzieś z 2. Może można dać trochę więcej. Może 4 damy. Albo możemy zrobić to inaczej. W tym Volvo podkładamy te takie silniczki, czy co to tam jest. Ale zasuwa, kurde. What the hell is going on? No dobra. Gdzie... O kurna. Volvo jest chyba ewidentnie lżejsze. Dobra, git z tym. Jeszcze, dobra. Czyli co? Będzie policja. Goni Mini. Co to było? What? Dobra, nie wiem. Jedziemy. Mini jest leciutkie, no to damy powiedzmy 1. No, może 1 nie wystarczy, to 2. Może 1, może 2 nie wystarczą, to damy 3. Może 3 nie wystarczą, to damy 4. Może 4 nie wystarczą, to damy 5. Może 5 nie wystarczy. Nie, ale wsteczny działa, nie? Tak chcecie? To ja wam kuźdę dam. Jep, jep, jep. Jep, jep, jep. Pojedziesz gdziekolwiek? Nie, no to już mnie wnerwia po prostu. No i autko na zamówienie. No i teraz robimy, powiedzmy sobie, pościg. Nie wiem, po co ja się tak tylko bawię. Może o 2 za dużo dałem z TT, ale... Nie, dobra. Jak do tego się wsiadało, tak.
Need for Speed, kurde. Może nie jest to taka frajda jak ten. Jak w Need for Speedzie czy czymś. Ale też da się fajnie pobawić. No i powiedzmy, aresztowaliśmy. <laughs> Tylko jak my teraz tam wrócimy? To jest dość dobre. Jeszcze jakieś delikatne turbo się zamocuje. I prędkość niesamowita. Wróć. Dobra, co ja robię? <laughs> No nie wiem, nie skończę jeszcze tak wcześnie odcinka, pokazałem wam wiele rzeczy. Wiele, no dwie rzeczy, no bardzo wiele, no. Co jeszcze mogę zrobić? No nie chcę, żeby to był krótki odcinek, może zrobię jakieś 30, więcej może minut. No to już mnie dobija. Zaraz się pewnie pojawią komentarze, że nie umiem wycelować czy coś. Tak, jaki drift ciężarówką. Karabin maszynowy gdzieś tu jest? Jest. No, grafika nie jest piękna, ale tak bardzo fajna gra. No mody, no auta ściągnięte z neta, no nie są za ładne w środku, ale na zewnątrz, no nawet takie Subaru ładne jest, jak na Garry's Moda. Tak. A czemu bym miałby tutaj nie walnąć, no nie? Jakiś taki van.
Na shift mam jakiś turbo. Ręczny. No. Tutaj nie wiem, jakiś malutki airboat. Jetbike. O, to jest ta big wersja. To jest nawet dość fajne, myślę, autko. Takie, no ten fotel taki trochę śmieszny jak do tego, no ale bardzo fajne. Jedno z podstawowych, ale a chyba najładniej odwzorowane detale. No to jest trochę dziwne, że możemy obrócić głową o ile tam jest 100 stopni, no nie wiem. 360, nawet może więcej. Nie! Aha. Jest też jazda tirem, no. Możemy jeszcze chyba zrobić ulicę, o ile dobrze wiem. Gdzieś tutaj to powinno być. Części ulicy. To jest metal, to nie. Tutaj są śrubki, kółka, trains, czyli to jest do pociągów. Instrukcja, one highest item. No dobra, czyli pewnie ulicy nie zrobimy. No, tu jest chyba kawałek ulicy, no jest, no, to jest nasza ulica, o. To jest jedna mała szyna. Ja nie wiem, co to jest i raczej nie chcę wiedzieć. To jest kółka od pociągu. Dobrze mi się wydaje. Aha! Byłem lepszy. Wpadłem do lokomotywy, a nie w lokomotywę. Nie, no. Jakiś taki pociąg to jest chyba... Ta, przechodzenie przez ścianę. No, fajnie. Nie, to rozumiem, że to miały być jakieś drzwi czy coś w tym stylu. Au! Dobra. Tutaj widzimy ładnie tory porobione. To jest chyba jeszcze z podstawowego Garry's Moda. Uuu, jakbym mógł z tego nie skorzystać. Jeszcze fajne lampki. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że najlepszym autem to jest to Volvo, bo no jest bardzo szybkie nawet, jak na... I jeszcze na nitrze. Ja lecę! <laughs> Super skok. Albo taki o.
No, szkoda, że się nic nie rusza na tym. Na prędkościomierzu. Spróbuję to wywrócić. Może uda mi się to wywrócić? Nie. Dobra, nie ma. W garbusku nie ma nitra? Dobra. Mini. A bo dzisiaj przetestujemy sobie jeszcze te autka. Nie wiem czemu tutaj ten bok mi się, coś tak jak grałem kiedyś w Need for Speeda, to mi się z Koenigseggiem kojarzy ten bok, to auto ogólnie. Tak w środku, z Koenigseggiem CCRX. Nie wiem dlaczego. Jest tu gdzieś Koenigsegg? Ferrari Enzo. No nie ma w środku. Dźwięk można powiedzieć, że podobny. Uuuu, jak przepięknie. Dobra. To co, jedziemy teraz Bugatti. Już nie takie fajne. Oh my god. Taki skok jest, myślę, niemożliwy. No chyba, że przy jakichś mega prędkościach. Subaru Impreza. Jakaś angielska z rajdu chyba. No, takie bardziej sportowe auta to widzę, że mogą wyskoczyć ładnie. Co tu jeszcze? Ferrari F40, o. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Teraz będą się częściej pojawiać, myślę, odcinki z Garry's Moda, nie tak rzadko. Rzadko. Będą się częściej pojawiać. Częściej i myślę, że będzie fajnie. Coraz więcej odcinków, mam nadzieję, że się będzie pojawiać z Garry's Moda. Szmaragdowy Survival też się niedługo powinien pojawić. I wiele innych ciekawych materiałów.
No to dzięki za obejrzenie. No. Dzięki za obejrzenie i nara.